Jest pierwszy okoń z samego rana, z kępy. Leciutko zapięty, także zaraz cię uwolnimy. O, taki dwudziestaczek. No, witajcie. Dzień dobry, dzień dobry. A jak się macie? My już trzeci dzień walczymy na kanałku. W zasadzie codziennie rano wstajemy. Skoro świt i jedziemy na kanałek przed pracą. O, jaki mak, słuchajcie. O, sobie idzie. Widzicie, jak sobie idzie? No, idź, idź, żeby cię nikt nie rozjechał. Albo niechcący nie nadepnął. Także jesteśmy tutaj w trzeci dzień. Taki przed pracą street fishing. Chodź, Beatko, chodź! Cieszymy się wędkarstwem każdego dnia, każdej wolnej chwili. I tyle w temacie. Pierwszy okonek
O Jezu, przepraszam. Dobra, tak go wezmę.
z kępy.
Ranny.
Ale jaki ładny. Piękne są te okonie, bardzo piękne.
Uważaj na wędkę, bo tak ja się rzuciła.
Wiem.
Hops.
Poszedł.
Poszedł.
No i fajnie. Idziemy dalej. Wiecie, taki przed pracą taki street fishing. Pięknie woda wpływa. Bardzo dobrze. Tam drzewo zatopione. Okonie muszą tam stać. A Beatka tam też walczy ostro. No to ładnie. To do wody. Że Beatka też coś złowiła. Znowu. Drugiego okonia. Bardzo dobrze. Cały czas się tutaj coś rzuca. Cały czas się coś kotuje tutaj. Przy tym drzewie.
No i tak. W tak pięknych okolicznościach przyrody i tego.
To już taki zacny.
To już jest taki ładny okoń.
A,
Słuchajcie, zobacz. To już jest taki
to nie okonek.
25 plus.
No widzisz.
No, wracamy. Można. Piękny, kanałkowy, zacny okoń. Poszedł. No, ale ładnie chodził.
Nie?
To już ładnie chodził.
To myślę.
<clears throat> Myślałem, że to szczupak jakiś mały, ale nie. Piękny okoń. 25 plus.
Bardzo dobrze.
To dzisiaj jest dobrze. Wczoraj było słabo, a dzisiaj jest dobrze. To mamy 3 okonie.
Jakie trzy?
4.
Cztery.
No widzisz, 4 okonie. 2 twoje i 2 moje.
Te dwa i piąta.
Tak, to 4. No i mamy dublet.
Będziesz musiał mi pomóc.
No nie, no dasz sobie.
Nie, ja nie.
Dublecik, proszę bardzo.
<laughs>
Dwa ładne okonie.
No.
Z drugiego rzutu. Proszę bardzo, kanałkowy poszedł. Pokaż. No i Beatka też złapała pięknego okonia. No. I kaczuchy też sobie płyną do nas, zobacz.
O buty też się zahaczyłam.
Co?
Buta też sobie zahaczyłam.
No.
Ale ty ładnego przyniosłeś.
No taki 20, no.
Fajny.
Ładny. Co? Jest następny. Jak złapany? Ledwo co? A. No. Śmiało. No trudno. Na wyhaczonego, tak wiesz.
Okej.
O.
Jest.
O. No i no jest, no trudno, no tak się zahaczył, no. To jest wędkarstwo, no. Co zrobisz? Dawaj. <laughs> Haha, zadowolona. <laughs> No może dzisiaj w końcu będą gryzły.
No.
No i następny wjeżdża na scenę. Proszę bardzo. Dobry dzień. Poszedł. Przy samym mostku uderzył. Zaraz pójdziemy tam wjeżdża.
Tam, w tamtą stronę.
Tak, tak, tak. Jest, kolejny. Jak zapięty? Dasz sobie radę.
O, pokaż już.
Malutki.
Malutki.
<laughs>
A zawsze,
Zawsze cieszy.
zawsze cieszy, dokładnie.
Oczywiście. Ops.
I do wody. No i kolejny. Palczak. Ładniusi. Piękny. Myk. No nieźle, nieźle, Beatka, dzisiaj.
Patrz.
No i widzicie, tak to jest. Tutaj jeszcze mały okoń padł, ale niestety. Ech, muszę go wyciągnąć z trawy, bo mi uciekł. Ale niestety, słuchajcie, no. Tak się zaciął, że ajajajajaj. Tak się zaciął, że sam sobie oko wyjął. Tak. No ale trudno, no. To jest wędkarstwo. No tutaj to nie przewidzisz. Wiesz, co się stanie w danym momencie, nie? No jest wydłubany, ale naprawdę wydłubany. Bo to inaczej nie można tego nazwać. Dobra, spróbuję go jakoś. Odczepisz się sam, kolego? Nie, nie odczepi się. Słabo jest dzisiaj. Rybki nie chcą współpracować. Właśnie złapałem okonia, tylko muszę go teraz znaleźć. Gdzie on mi wypadł? A jest! Znalazłem go. Całe szczęście. O, taki malutki. Do wody. No dzisiaj nie chcą współpracować z nami. Ale wydaje mi się, że po prostu za późno przyjechaliśmy tutaj nad wodę. Powinniśmy być o godzinie 4, a nie o 5. Słońce już jest wysoko. I tyle. Bardzo mocno zarośnięty kanałek. Miejscami nie da się łowić. No i tyle z trzydniowego naszego wypadu na kanałek przed pracą.
Palczak jest? No. I już, i najeżdża kamera i proszę bardzo. Pan Palczak. Złapałaś mnie, zobacz.
O, już.
Weź mnie odczep.
Widzisz, jak to ryba barana złapała.